Matka Zofia Czeska, przyszła błogosławiona, którą Kościół właśnie w tym roku wiary nam ukazuje, żyła w latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Pochodziła z rodziny wielodzietnej, bardzo wierzącej, religijnej, ze średnio zamożnej szlachty okolic Krakowa. Żyła w czasach wielkich świętych Karmelu, przyjaźniła się z klasztorami karmelitańskimi, z siostrami karmelitankami, wspierała klasztory, wspierała ubogich, fundowała ołtarze, obrazy do kościołów, z którymi była związana. Żyła w czasie ogromnego kryzysu wielopostaciowego, ekonomicznego, społecznego, a także w pewnym sensie religijnego. W Polsce były to czasy wojen, panowania zarazy, wielkiego ubóstwa. Ten kryzys był także kryzysem całego regionu. W tej rzeczywistości chaotycznego stulecia bardzo młoda, w dwudziestym drugim życiu, roku życia już wdowa, postanowiła z wiarą i takim męstwem podjąć się pomagania innym, zwłaszcza dzieciom i młodzieży, panienkom, które były narażone na taki całkowity brak po dzisiejszemu startu życiowego. Współpracowała od osiemnastego roku życia już z arcybractwem, z Bractwem Miłosierdzia w Krakowie. Słuchała kazań księdza Skargi Piotra i najbardziej uderzyły ją słowa, które właśnie odzwierciedlały wielką potrzebę i duchowej, i materialnej, i takiej intelektualnej pomocy dla dzieci i młodzieży, dla dziewcząt, które być może były zagrożone pójściem na ulicę. Swoje kamieniczki na ulicy Szpitalnej w Krakowie postanowiła jakoś złączyć w jeden budynek, w jeden dom. Zajęła się remontami, uregulowaniem spraw prawnych. Miała przy tym wsparcie swojego rodzeństwa <clears throat> i zorganizowała w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku, otwarła już pierwszą szkołę dla dziewcząt w, w Polsce, w Krakowie. Sama przez dwadzieścia trzy lata służyła dzieciom i młodzieży. Ta szkoła była domem, tak go nazwała, w którym dziewczęta Ubogie sieroty, których, jak mówi, w tamtym czasie nie brakowało, otrzymały utrzymanie, naukę, wychowanie i jakieś wyposażenie na życie. Od początku do końca, właśnie tak do bezpiecznego wysłania ich w życie, właśnie starała się je wyposażyć. <clears throat> Dom, szkoła domem, to tak nam się właśnie to kojarzy z myślą Soboru Watykańskiego drugiego o szkole. Ma być to wspólnota, dom. Siostry i osoby współpracujące miały być matkami, mistrzyniami, nauczycielkami słowy i uczynkiem, uczynkami. Za matkę i patronkę dla zgromadzenia i dla służby wychowaniu i kształceniu wybrała Maryję w tajemnicy ofiarowania w świątyni. Celem życia przyszłych sióstr i własnym uczyniła hasło Bogu i Matce Jego chwała poprzez oddanie Bogu i, i dzieciom. W roku wiary Kościół pokazuje nam w Matce Zofii i przypomina słowami tej mężnej matki i nauczycielki, że nic większego nie można dla Boga uczynić, niż dusze krwią Chrystusa odkupione jak najlepiej wychować w wierze i dobrych obyczajach. Arcybiskup Karol Wojtyła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku charyzmat Matki Zofii i Zgromadzenie Prezentek wyraził w słowach: pomóc każdej młodej duszy przeżyć własną tajemnicę ofiarowania, pomóc jej stanąć wobec Boga żywego, który jest miłością, i ukształtować z tej świadomości życie jako odpowiedź na tę miłość. Bardzo aktualna postać, bardzo mężna postać. Jakoś te czasy nasze też podobne w roku wiary. Jest to niezwykły, niezwykła osobowość, którą nam Kościół ukazuje, którą mogą naśladować rodzice, matki, wychowawcy, nauczyciele.